Hej kochani, chciałam wam pokazać mój haul zakupowy z Modeliny. Okej, to zaczynajmy. Żel nabłyszczający Fimo Accessories. Użyję go dzisiaj chętnie. Modelina, bo mi się kończy. Fluorescencyjna. Dwa takie pastelowe. I na serio kolor ładny, błyszczący taki Fimo efekt. Bardzo chciałam go. I po pierwsze nie mam brązowych, więc wzięłam to. Taki zestaw za trzydzieści złotych. I to wszystko kupiłam w Empiku, w Galerii Mokotów. I warto było, bo bardzo fajne rzeczy są. I na serio nie chciałabym przegapić tej okazji. To już wam tutaj sobie tak wszystko ułożę i wam pokażę wszystko, jak to wygląda. To, to takie wszystkie rzeczy. Pa, pa.